Co tobie daje ten program, bo y, ty też masz wiele piesków. Uczysz się przy ekspertach? Wiesz już, jak postępować z nimi, żeby nie rządziły tobą, bo ostatnio opowiadałaś, że jednak rządzą.
Tak, tak. Tak, rządzą. Wiesz co, znaczy też dużo się ja się nauczyłam, moje błędy, co popełniam, no i będę próbować e, e, tego się trzymać, ale właśnie śmiałam się, że widziałam, jak e, nasza behaviorist, jak e, zmienia właśnie te, zwie- te psiaki, że musi chyba przy- jak przyjechać do mnie, do domu dalej, i żeby z nimi popracować. E, bo naprawdę, że to jest niesamowite, że nieraz takie małe zmiany, co właściciel musi zrobić i to kompletnie inaczej się pies zachowuje. Bo wiesz, ja mogę sobie mówić, nie wolno, nie wolno, czy wiesz, coś do nich, ale to nie znaczy, że, że dobrze robię. Bym musiała przyjechać, poznać ich i w jakiej sytuacji, bo ja mam najważniejszy, naj, największy problem, jak e, moja, moja dwójka z piątki szczeka, jak idziemy na spacerki albo do parku, że wiesz, od razu ludzie wiedzą, okej, to jest ta wariatka z tymi pieskami, słyszymy je, żeby ją uspokoić, bo ona jest takim pieskiem e, widocznie, co wiesz, musi być bossem, najważniejsza i tam się na wszystkich wydziera, ale ma ogromny, y, wysoki głos, że ją, wiesz, po drugiej stronie Warszawy by się słyszało.